Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejną, trzecią już niedzielę Wielkiego Postu. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj pochylili się co nieco nad Ewangelią. Wiem, że wielu z Was pewnie widząc, o jaki tekst chodzi, podeszło do niego, no tak, ja wiem, o czym jest ta Ewangelia. Może trudno było się na niej skupić, może trudno było się na niej nawet zatrzymać i przeczytać ją w całości, jakby będąc świadomym tego, że, że wiemy, jak się to, te wydarzenia potoczą i wiemy, co tam się będzie działo. I rzeczywiście ja dzisiaj też nie chciałbym być jakoś bardzo odkrywczy. Bardziej chciałbym wrócić do sensu tej Ewangelii, takiego bardzo wprost i odnoszącego się, no właśnie, do biznesów, tak? Bo do naszego biznesu z Panem Bogiem. Trochę o tym nam ta Ewangelia dzisiaj mówi. Jasne, że pierwsze moje skojarzenie było takie, że czasami my księża w ten sposób podchodzimy do kwestii Kościoła, do kwestii naszego zaangażowania, tak, że stajemy się niestety często biznesmenami, a nie pasterzami. Czasami się śmiałem, że widząc jakiś taki ogrom prac remontowo-budowlanych w, w mojej <laughs> prowincji zakonnej, był taki czas, że, że, że bycie gwardianem, bycie proboszczem to s-, trzeba było jakoś uwieńczyć ten swój czas przewodzenia wspólnocie parafialnej, koniecznie zostawiając po sobie albo jakiś nowy budynek, albo wyremontuj-, re-, remontując jakiś ważny element kościoła. Więc trochę tak się śmiałem, że, że był taki czas, że trochę działaliśmy jak Castorama, tak? Budujesz, remontujesz, urządzasz. No i niestety to też się wiązało z jakimś kręceniem biznesu, nie? Czyli, no bo wiadomo, że na wszystko są potrzebne środki, więc, więc nawet w dobrym celu, tak? Bo chcąc zostawić coś dobrego dla, dla danej parafii, no to niestety bawiliśmy się w bycie biznesmenem, nie? Jeszcze gorzej jest, kiedy, kiedy dany ksiądz robi biznes po to, żeby siebie wzbogacić, nie? I robi swoje własne interesy. I jasne, że to jest taki przykład, w który <laughs> dobrze, żeby Pan Jezus wszedł z biczem i to wszystko porozwalał, dlatego że, że to jest straszne i że to tak naprawdę jest kpiną z Pana Boga i no i właśnie, doprowadza go do, do takiego stanu <laughs> zdenerwowania, że wydaje się, że nawet Pan Jezus się nie opanował, nie? Widząc coś takiego. Ale myślę, że łatwo by nam było sprzedać ten dzisiejszy temat i, i go ominąć, nie wchodząc w, jakieś, w jakąś konfrontację z samym sobą, no właśnie pozostając jakby na tej relacji, nie? Księży biznesmenów.
A przecież możemy z tej Ewangelii, każdy z nas, wyciągnąć coś dla siebie, bo niestety każdy z nas robi biznes z Panem Bogiem. Kochani moi, e, ojciec Adaś Szustak e, jakiś czas temu e, miał taką konferencję, czy nawet cykl konferencji Targ Zamknięty. E, I to był czas no, dość długi tej, tej konferencji, w którym też pochylał się właśnie nad tym tematem kupczenia z Panem Bogiem. Ja chciałbym się skupić dzisiaj na takim krótkim tylko zaznaczeniu tematu, żebyśmy mogli się nad nim pochylić, żebyśmy mogli sobie każdy z nas zrobić jakąś taką refleksję, tak? Niestety myślę, że często jest tak, że, że traktujemy Pana Boga trochę na zasadzie wymiany biznesowej, nie? Że ja ci taką modlitwę, a ty mi taką łaskę, że ja ci taki post, a ty mi, a ty mi coś tam pobłogosławisz, nie? Że ja odmówię jakąś tam nowennę, a ty mi za to w jakiś sposób tam pomożesz, nie? Przyznam się, że zawsze mam jakieś takie obawy, kiedy pojawiają się takie wymagające modlitwy, nie wiem, typu nowenna pompejańska, typu jakieś tam swego czasu były też popularne jakieś dwory niebieskie, coś takiego, nie? Że to się odmawia przez długi czas, że tą, tam są te przepisane modlitwy, że, że naprawdę trzeba się mocno spiąć, żeby, żeby rzeczywiście znaleźć czas i, i siłę na, na, na tego typu praktyki duchowe. Zawsze mi się włącza wtedy taka alarmowa czerwona lampka. Dobra, a to nie jest tak, że ty chcesz coś kupić? Że ty chcesz Pana Boga w jakiś sposób zmusić do tego, żeby ci pobłogosławił? Że, że właśnie, że chcesz z nim przeprowadzić jakiś deal, jakiś, jakiś biznes? Zawsze mi się coś takiego włącza i myślę, że niestety w wielu wypadkach to tak działa, nie? Jakby nie przecząc całemu bogactwu tych różnych praktyk. Słyszałem sporo świadectw o nowennie pompejańskiej, chociaż sam odmawiałem ją raz w życiu, już kiedyś się wam do tego przyznawałem. I, i na pewno jest tak, że, że Pan Bóg, widząc tę wytrwałość człowieka, widząc też niesamowite założenia tej, tej nowenny pompejańskiej, tak, bo tam przez połowę tej modlitwy się człowiek skupia na tym, żeby dziękować za łaskę, jakby będąc pewnym tego, że Bóg jej udzieli, więc to też jest wyzwanie wiary na pewno. I mówię, nie, nie przeczę, nie przekreślam jakby samych praktyk, nie? Tylko wydaje mi się, że w wielu podejściach jest niestety właśnie w tym wszystkim jakiś biznes, nie? Że skoro ja się poświęcę, skoro ja tutaj będę z takim zaangażowaniem, to Pan Bóg poczuje się związany i nie będzie mógł mi odmówić tego, o co go proszę. A to nie tak.
To nie tak. Jest jeszcze jedna kwestia, nad którą myślę warto się pochylić i zadać sobie takie pytanie. Mianowicie, że jeśli robimy z kimś biznes, to staramy się jak najwięcej stargować, nie? To staramy się zapłacić jak najmniejszą cenę za jak najlepszy towar i jak największą ilość towaru. Myślę, że zwłaszcza w warunkach, w których Pan Jezus działał i żył tutaj na ziemi, to jest bardzo widoczne, nie? Miałem okazję być kilka razy w życiu w Izraelu, jeszcze kilka razy w ogóle na, na Bliskim Wschodzie, chociażby w Egipcie. I tam jest czymś naturalnym, że się targujesz, nie? Że cena, która jest wystawiona, to jest cena po prostu kilkukrotnie przewyższająca wartość, bo chodzi o to, że musisz się stargować, nie? Że musisz zbić tę cenę i, i to jest tam dobrze widziane. I teraz, no właśnie, czy jeśli traktuję Pana Boga w taki biznesowy sposób, to jest też drugie pytanie, czy nie staram się jakby być w tej linii z Panem Bogiem, w tej relacji z Panem Bogiem w porządku, no bo lepiej zawsze być w porządku z Bogiem niż nie być, nie? Jeśli ten Bóg istnieje, to, to lepiej sobie nie, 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 nie spalić mostu, nie? Ale wchodząc w taki biznesowy układ, będziesz chciał zrobić jak najmniej, żeby tylko te relacje podtrzymać, nie? Będziesz chciał zrobić jak najmniej, żeby, żeby jednak Pan Bóg ci tam błogosławił, ale no może bez jakiegoś szczególnego zaangażowania, żebym też za dużo nie stracił, prawda? I, i, i teraz, no właśnie, myślę, że warto to podkreślić, chociażby z tego względu, że dzisiaj w pierwszym czytaniu, zobaczcie, <clears throat> daje nam liturgia, daje nam liturgia dziesięć przykazań, daje nam dekalog, tak? dwudziesty rozdział Księgi Wyjścia. I teraz pytanie, czy ten dekalog jest dla mnie właśnie takim minimum, że jak to spełnię, to będzie okej, nie? Że, że wystarczy tylko te dziesięć, dziesięć przykazań wypełnić i, i Pan Bóg nie będzie miał się do czego przyczepić. Czy to jest dla mnie jakaś droga, nie? Którą będę pogłębiał, której, której rozwiązań głębszych, ważniejszych, szerszych będę szukał, nie? Czy nie zabijaj, dla mnie to tylko nie zabijaj, nie morduj, w sensie nie, nie, nie bierz karabinu czy noża i, i nie dźgaj ludzi z premedytacją na ulicy. Czy nie zabijaj to też dla mnie jest właśnie, właśnie szkodzenie sobie na zdrowiu, tak? Nie wiem, przekraczanie przepisów drogowych, niedbanie o swoje zdrowie i, i tak dalej, nie? I cała masa różnych innych rzeczy.
Właśnie, w jaki sposób potraktujemy te przykazania, nie? Czy, czy to będzie tylko taki minimalne wymagania, tak? Czy, czy, czy to będzie dla mnie ścieżka jakiegoś rozwoju i też zobaczenia tego, do czego Pan Bóg mnie zaprasza i do czego mnie zachęca, w czym widzi pełnię mojego człowieczeństwa, w jaki sposób się mogę w, tej, w tym swoim człowieczeństwie rozwinąć. Więc te dwa pytania myślę, że są ważne. Czy nie robię z Panem Bogiem biznesu i czy nie chcę e, jakoś tak na minimalnych wymaganiach e, tej relacji z Panem Bogiem utrzymać. E, Więc to są te dwie rzeczy i na koniec jeszcze jedna rzecz, trzecia. To znaczy Pan Jezus mówi o tym, że kiedy Żydzi mu za- zarzucają, tak, że, że co ty robisz w ogóle, jakimi znakami, jakimi znakami się wykażesz, jakim znakiem się wykażesz, nie? I Jezus mówi o tym, zbóżcie tę świątynię, a ją wzniosę w przeciągu trzech dni. Czyli znowu, zobaczcie, ci mówią o tym, że Kościół, że, znaczy świątynia, nie? Ja już tak mówię w przełożeniu na, na nasz język i na naszą sytuację. Że Kościół to jest budynek, to jest właśnie to, że trzeba zadbać o, o piękną elewację, że trzeba zadbać o remont i, i o budownictwo. I mówią takim językiem, nie? To oni o chlebie, a Pan Jezus o niebie, bo Pan Jezus mówi o tym, że, że to ja jestem świątynią. Moje ciało jest świątynią. Tak to podsumuje dzisiaj Jan w kolejnym zdaniu, tak? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Tak to Jan podsumowuje. No właśnie. Ale myślę, że możemy pójść dalej, nie? Właśnie też w tym kontekście biznesowym, żeby nie traktować Pana Boga jak, jak partnera biznesowego, nie? Bo nie chodzi o to, czy ty poświęciłeś czas i wybudowałeś świątynię w czterdzieści sześć lat z kamienia, tylko czy ty jesteś świątynią, nie? Nie chodzi o to, czy ty się rozliczysz z Panem Bogiem według najlepszych, korzystnych warunków, tylko czy oddasz Mu siebie, nie? Także nie chodzi o to, czy, czy kupisz baranka, tylko czy, czy będziesz w stanie złożyć ofiarę, nie? Także tak, no, Pan Jezus jako baranek paschalny nie da się kupić. Można jedynie przyjąć Jego ofiarę, nie? I można się Mu oddać radykalnie w całości i być świątynią, nie? Poświęcić się dlatego, żeby Duch Święty we mnie mieszkał i we mnie działał. Dobrze, kochani, te trzy rzeczy, bo miały być krótkie odcinki, a się rozciągają. Więc po pierwsze właśnie, z, Pan, bo z Panem Bogiem nie robisz dealu, z Panem Bogiem możesz wejść w relację i, i się z Nim zaprzyjaźnić i wtedy ty masz Go całego i, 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 i ty masz być dla Niego cały.
Z Panem Bogiem nie da się iść na minimalnych wymaganiach, bo tak naprawdę to nic nie da. Tylko się z tym, tym zmęczysz, a, ale jeśli pójdziesz z Nim radykalnie w całości, to, to wtedy doświadczysz też ogromu Jego łaski. No i właśnie ta trzecia rzecz, nie? Że, że to nie chodzi o to, żeby się z Bogiem rozliczać i coś Mu tam dać, tylko chodzi o to, żeby dać Mu się w całości. Żeby, no właśnie, żeby być świątynią. To jest to samo słowo w ogóle, które tutaj pada na określenie przybytku świątyni jerozolimskiej, a później się pojawiają w Nowym Testamencie, w pismach Pawłowych takie, takie zdania, takie słowa, że, że wy jesteście świątynią. I tam Paweł używa dokładnie tego samego pojęcia, tego samego greckiego słowa. Jesteśmy jak świątynia jerozolimska. Mamy być świątynią Boga i Ducha Świętego. Czego wam i sobie życzę. Shalom Alechem.